Najpiękniejszy budynek na kampusie.
Dobrze wyposażony.
Nowoczesny i naprawdę funkcjonalny.
Przyszłość Pomorza.
25 listopada 2019 roku uroczyście otwarto nowo wybudowany budynek Instytutu Informatyki Wydziału Matematyki, Fizyki i Informatyki Uniwersytetu Gdańskiego.
Są potrzebni ci, którzy pracują w poszczególnych zakładach, przedsiębiorstwach i tam naprawdę potrzebujemy fachowców, a nie naukowców.
Instytut Informatyki służy studentom nowego kierunku informatyka o profilu praktycznym, który został uruchomiony w roku akademickim 2019-2020. Na pierwszy rok przyjęto 76 osób.
Większość aplikacji toczy się w webie, czyli no jakby jest oparta o sieć. To my chcemy skoncentrować się na nauce programowania w chmurach i chcielibyśmy, żeby studenci nauczyli się tworzyć swoje własne chmury obliczeniowe. No i temu będzie między innymi służył taki klaster, który tutaj właśnie w tej chwili jest instalowany.
To była najlepsza decyzja w moim życiu, żeby przyjść na te studia. Czekałam na ten kierunek, bo wcześniej chodziłam na kursy płatne, a jakby czekałam na takie studia, które będą praktyczne i będzie dużo właśnie tego programowania i tutaj faktycznie tak jest. Bardzo podoba mi się to, że mamy nowoczesny sprzęt, całe oprogramowanie jest zainstalowane, także od razu można super, super się uczyć, wszystko jest gotowe.
Przedmioty, które mamy, naprawdę bardzo mnie interesują. Mamy szeroki zakres jakby z różnych dziedzin informatyki i, że tak powiem, każdy może sobie znaleźć coś swojego ulubionego właśnie w tej dziedzinie, jakby chciał. A pomijając przedmioty, to na pewno podoba mi się też ten budynek sam w sobie.
To jest dla mnie pierwsza styczność z informatyką, taka bliższa, także no myślę, że to jest wszystko dobrze przeprowadzone po prostu.
Wartość nakładów inwestycyjnych niezbędnych do realizacji tego projektu wynosi ponad 39 milionów złotych. Uniwersytet Gdański otrzymał dofinansowanie projektu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Pomorskiego na lata 2014-2020 w wysokości 21 milionów złotych. Wkład własny uczelni to 18 milionów złotych.
My jako odpowiedzialni za zarządzanie środkami finansowymi z Unii Europejskiej podejmujemy decyzję na najważniejsze dla regionu pomorskiego inwestycje.
Budowa Instytutu Informatyki rozpoczęła się w czerwcu 2018 roku i trwała 16 miesięcy. Budynek ma 5 kondygnacji, w tym jedną podziemną. Kubatura budynku wynosi 23 tysiące metrów sześciennych. Powierzchnia użytkowa to 4000 metrów kwadratowych. Wykonanie sieci LAN wymagało ułożenia 55 km przewodów. Zamontowano ponad 1000 gniazd internetowych. Wykonawcą inwestycji była korporacja budowlana Dorako.
Każdy budynek powstaje z betonu i stali, ale najważniejsze chyba są te instalacje, które tu są wbudowane, tak żeby studenci mogli pracować i uczyć się informatyki.
Partnerem projektu jest Kainos Software Poland.